Prokuratura Rejonowa w Ełku przygotowała akt oskarżenia przeciwko trójce mężczyzn oskarżonych o przestępstwa z ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Jest to dwóch Polaków i jeden obywatel Holandii.
Policja i prokuratura ustaliła, że obywatel Holandii, Jucel D., przywoził do Ełku marihuanę, którą następnie sprzedawał Ełczaninowi Pawłowi K.
Ten z kolei sprzedawał narkotyki kolejnej osobie, małoletniemu Piotrowi P., który zajmował się następnie handlem detalicznym. Narkotyki przemycał Holender, którego zatrzymano na gorącym uczynku.
Policjanci pod Ełkiem zatrzymali do kontroli Forda Mondeo, którym kierował czterdziestoletni, czterdziestoletni obywatel Holandii. W trakcie przeszukania samochodu funkcjonariusze znaleźli torbę turystyczną, w której znajdowały się dwa zamknięte hermetyczne worki.
Znajdowała się w nich marihuana w hurtowej ilości, ponad trzy kilogramy. Ale to nie wszystko. Ustalono, że Jucel D. wcześniej przywiózł do Ełku jeszcze dwa kilogramy suszu.
Ponadto w trakcie przeszukania mieszkania Holendra policjanci ujawnili jeszcze sto porcji marihuany.
Za przemyt i wprowadzanie narkotyków do obrotu obywatelowi Holandii grozi do piętnastu lat pozbawienia wolności.
Czyn ten stanowi zbrodnię i zagrożony jest karą od trzech lat do piętnastu lat pozbawienia wolności. Jucelowi D. przedstawiono także drugi zarzut, polegający na tym, że wprowadził do obrotu te wcześniej sprowadzone dwa kilogramy marihuany poprzez sprzedaż ich Pawłowi K.
Ełczanom oskarżonym w tej sprawie też grozi kara więzienia. W momencie zatrzymania Piotr P. miał przy sobie narkotyki, natomiast w jego domu znaleziono dwadzieścia cztery doniczki z marihuaną. Do zarzutu sprzedaży doszedł też paragraf za uprawianie marihuany. W sumie grozi mu kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności.
Poza karami pozbawienia wolności oskarżonym grożą surowe kary grzywny oraz będą musieli zwrócić pieniądze, które uzyskali ze sprzedaży narkotyków.
Są to kary rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych.